Oj!
Może nie.
Cześć, witajcie, z tej strony Przemo, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Słuchajcie, oczywiście dzisiaj lecimy sobie na skatepark, jest kolejny ładny dzień, więc trzeba oczywiście z pogody takiej jak dzisiaj korzystać. Ja, słuchajcie, przypominam, kto jeszcze teraz nie subskrybuje, szybko klikajcie ten czerwony przycisk tam na dole, żeby czerwony przycisk oczywiście stał się szary. Kliknijcie jeszcze dzwoneczek, ponieważ słuchajcie, lecimy już po sto tysięcy subskrypcji, za co chciałbym naprawdę wam naprawdę podziękować, a już nam zostało naprawdę niewiele, także subskrybujcie. Piszcie do wszystkich osób, nie wiem, do cioci, babci, żeby subskrybowali, do psa. Niech każdy subskrybuje ten kanał. Słuchajcie, lecimy po sto tysięcy subskrypcji, a na sto tysięcy subów każdy naprawdę skorzysta na tym specjalu. Ja naprawdę coś mega grubego dla was szykuję. Sami zobaczycie. E, także co, subskrybujcie. Ja już oczywiście nie... Nie, nie będę tutaj za bardzo owijał w bawełnę, lecimy oczywiście na skatepark. Słuchajcie, jeszcze tylko tyle powiem, że chciałbym podziękować wszystkim osobom, które wspierają ten kanał e, niebieskim przyciskiem. E, naprawdę, naprawdę wszystkim, wszystkim tutaj e, dziękuję za wspieranie. Możesz oczywiście ty też e, wesprzeć. E, ja już nie przedłużam i lecimy z kolejnym odcinkiem, także sami zobaczcie, jak dzisiejszy dzień e, wygląda na skateparku. On tutaj jest.
Też miałem jechać
Chciałeś, stary, przyjechać?
A tyle on już zawijasz?
No.
Fajną masz koszulę.
Dzięki.
Byłeś w niej na...
Tak, z- ze starym. Na paniach lekkich obyczajów.
No, okej, dobra, dobra.
Wezmę ze sobą kartę.
Co robisz?
A gdzie lecicie?
No do sklepu.
Po co?
Pominio.
Ej, ale ja zaraz muszę jechać do domu,
A co to jest, Minio?
Zobaczysz.
więc...
Będzie na odcinku.
Czekaj, schowam ci.
Ale o, ale o,
To za niedługo.
I co, co chcesz? O, właśnie, truja z boksa.
dawaj, dawaj. I
Czekaj, bo
No, może być.
jeszcze... No to, to możemy pójść na piechty,
teraz muszę ogarnąć
Czekaj,
stary, bo mi się nie chce jechać.
To dawaj.
truję z boksa chcesz, czy co?
transport ogarnę.
Z którego chcesz? Z tego w górę.
Dobra, bo nie robiłem jeszcze z tego w dół.
Jak chcesz.
Bo jeszcze nigdy nie robiłem, ale mogę
Żebyś się nie wywalił, nie? Yo, z pierwszej? To co, jeszcze, o, to ten po prostu jakiś ten lip?
Tail whip, nie no co ty.
No, a kiedy będziesz walił takie triczki?
Dzisiaj próbowałem przy skuteru.
Ta.
No, ale nie, jeszcze, jeszcze.
Jak? To co, lecimy?
To może na szybkości jeszcze z tego trójkę spróbuję.
O, dobra, okej. Żójczek.
Dawaj.
Nice. Yo, nie no. Dzisiaj klasa, klasa sama sobie. Rura, dwie trójeczki.
No.
Jeszcze coś, czy...
Nie wiem. Coś może ciekawego, ale nie wiem samemu co w sumie. Mm.
No nie wiem, zaproponuj coś może, bo ja nie mam pomysłu.
Czekaj, a ty umiesz na przykład zrobić manu do, e, do bara?
Wiesz co, nie próbowałem, raz wywaliłem się na mordę, ale no nie wiem w sumie.
A.
Mógłbym teoretycznie spróbować.
Nie wiem, jak chcesz, nie?
Teoretycznie mogę spróbować.
Dobra, to możemy lecieć.
Dobra, to mogę spróbować to małego.
Okej, dobra.
Małej części.
Oj, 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 no. O, no to już było tylko, żeby za bardzo naprzód, nie? A. Kurde.
Ciężko, wiesz? To nie na dzisiaj.
Dobra, ale tak dzięki.
Tak jestem, zmęczony tak jestem.
Dziena.
Siemano.
Thank yo. Aj, karamba.
Nie no.
Kurde, to jest ciężka sprawa. Żeby wylądować to jeszcze tylko, nie? Oj!
Bijmy się? Dawaj.
Dobra.
A może nie? Nie no, nie bij. No to teraz zmiana setu. Magia. Dobra, dawaj.
Ło, nie, ten to już chyba w ogóle. Się tutaj na tym.
Czekaj, kurwa, ja, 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 ja chcę to zrobić.
<laughs> Co to było? To było takie ciu, nie? W powietrzu zacząłeś machać nogami. Jeszcze dwie. Dawaj, lecimy z dwoma. Aj, no to już było. Dobra, dawaj, dawaj, jeszcze dwie i, i nasik. Aj. Dobra, ostatnia bonusowa. Pa, żółwiczek. Jeszcze, jeszcze. Czekaj, bo wieje, złe warunki, poczekaj. Kur... Czerwona, czerwona jest. Dzisiaj złe warunki pogodowe.
Dobra, walić to wa- ja, dobra. Nie, za bardzo zawiało, dobra. To... No nic, ale dzięki, dzięki za... Okej, odcineczek tutaj sobie e, ładnie zmontowany. Ja już go właśnie kończę, ale zauważyłem, że w ogóle do niego nie nagrałem wstępu, także słuchajcie, e, taki dzisiaj krótki odcineczek e, z... To był jakby... Nagrałem w tamtym dniu dwa vlogi, e, ponieważ naprawdę dużo materiału było, a nie chciałem już wrzucać do poprzedniego, ponieważ w sumie jak zobaczyłem, że zauważyłem, że film by za długo trwał, e, no i wolałem to podzielić na kolejne dwa e, vlogi. Także co, jeśli oczywiście film się spodobał, zostawcie łapeczkę w górę oraz słuchajcie, e, zostawcie subskrypcję, ponieważ tak jak mówię, to jest naprawdę dla mnie ważne. Zostawcie tą subskrypcję, bo już lecimy po sto tysięcy subskrypcji. W opisie macie oczywiście standardowo mój Instagram, wpadajcie na mój profil, ja często wpadam, ja często później wpadam na, na was, jeśli mi dacie followa i daję wam serduszka pod profilami, także naprawdę się opłaca. Ja już tutaj nie będę przedłużał. Widzimy się już w kolejnych, w kolejnych, w kolejnych odcineczkach. E, No i ty, no i tyle. No i w sumie naprawdę się cieszę, bo pogoda się po prostu poprawiła. E, widziałem, że tam cztery dni mają być takie nawet całkiem stabilne, a później no to nie wiem, jak to będzie, bo w Polsce to wiadomo, jak to z warunkami pogodowymi bywa. E, no ale co, takie życie, widzowie. Nie jest lekko, ale lecimy dalej. Yo!